Witam Państwa bardzo serdecznie. Znajdujemy się na poznańskim Grunwaldzie, a dokładnie przy ulicy Wałbrzyskiej. W naszej ofercie pojawiło się mieszkanie o podwyższonym standardzie. Jest to mieszkanie trzypokojowe, które znajduje się w znakomitej lokalizacji tuż przy Lasku Marcelińskim. Jego łączna powierzchnia to około 81 m2. Budynek, w którym zlokalizowane jest mieszkanie, został oddany do użytku w 2018 roku, więc jest zaliczany do nowszego budownictwa. Mieszkanie posiada sporą przestrzeń dzienną, salon z aneksem kuchennym oraz dwa dodatkowe pokoje, a także garderobę. Co więcej, mieszkanie ma dwa spore balkony. Także zapraszam Państwa na jeden z nich. Z tego miejsca mamy widok na stadion Lecha Poznań, a tak jak widzimy, osiedle jest wciąż rozbudowywane i powstają wokół nowe budynki, co wiąże się z ciągłym rozwojem i ulepszaniem obecnej infrastruktury. A teraz zabieram Państwa do drugiej części mieszkania, w której znajdują się dwa pozostałe pokoje. Po prawej stronie mamy już wcześniej wspomnianą garderobę. Jest mniejszych rozmiarów, ale pełni ona swoje funkcje, także możemy to dostosować właśnie na dowolny sposób, czy na przechowywanie dodatkowych rzeczy, czy właśnie funkcja garderoby. A nieco dalej znajduje się pierwszy z dwóch pokoi. Tak jak widzimy, pełni on funkcję pokoju dla dziecka, jednak możemy go dostosować do swoich potrzeb. Wracając jeszcze do oświetlenia, całe mieszkanie jest świetnie doświetlone. Okna z salonu wychodzą na stronę południowo-wschodnią i południowo-zachodnią. Jednak przyznam szczerze, że cały materiał nagrywałam dosyć późno, około godziny 20, ale mimo wszystko myślę, że jest naprawdę jasno. Naprzeciwko znajduje się łazienka wraz z toaletą. Łazienka jest wykończona w jasnych kolorach. Co więcej, jest komfortowa w użytkowaniu, a przestrzeń jest maksymalnie wykorzystana. Znajduje się w niej pralka oraz wanna z funkcją prysznica, a od razu po prawej stronie znajduje się szafa w zabudowie. Mieszkanie samo w sobie jest niezwykle ustawne oraz komfortowe w użytkowaniu. Co więcej, sam budynek jest bardzo zadbany, a klatki schodowe regularnie sprzątane. Wychodząc z łazienki, po lewej stronie mamy wejście do sypialni. Pokój jest wykończony w jasnej, pastelowej i ciepłej kolorystyce. Jest wyposażony w sporą szafę z lustrem, łóżko, komodę i toaletkę. Jest to bardzo duże pomieszczenie z oknami wychodzącymi z dwóch stron, między innymi na Lasek Marceliński. Tak jak wspomniałam, mieszkanie posiada dwa balkony, a wejście jest między innymi z tego pokoju. Dlatego zapraszam Was na zewnątrz.
Mamy z niego widok na wspomniany już Lasek Marceliński. Budynek znajduje się w świetnej lokalizacji, nie tylko pod względem terenów rekreacyjnych Lasku Marcelińskiego, ale także dostępu do infrastruktury społecznej i komunikacji miejskiej. Oba balkony mają spore rozmiary, a z tego balkonu mamy przejście do prezentowanego już wcześniej pokoju dziecięcego. Mieszkanie jest sprzedawane z tak zwanym rodzinnym miejscem postojowym oraz komórką lokatorską. Jest dostępne od zaraz. Jeżeli spodobało Wam się to mieszkanie, to serdecznie zapraszam do kontaktu telefonicznego w celu umówienia się na prezentację i zobaczenia nieruchomości na żywo. Bardzo dziękuję i do usłyszenia.